Dane statystyczne dotyczące przestępczości, które są publikowane w Stanach Zjednoczonych, wymieniają nie tylko wiek sprawców, ale również i rasę sprawców. Tutaj są dane dotyczące 2021 roku. Jeśli chodzi o dane z innych lat, to one są mniej więcej podobne. I teraz na 100 tysięcy białych mężczyzn było 3,5 morderców. Jeśli chodzi o Latynosów, to na 100 tysięcy mężczyzn Latynosów było 11,9 morderców. Jeśli chodzi o Afroamerykanów, Murzynów, to na 100 tysięcy Murzynów, mężczyzn było 64,4 morderców. Tak więc biali mężczyźni dokonywali przeszło 3 razy mniej morderstw niż Latynosi i przeszło 18 razy mniej morderstw niż Afroamerykanie Murzyni. Takie są po prostu statystyki.